Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. Otwieramy sobie list apostoła Pawła do Rzymian i z siódmego rozdziału przeczytamy wersety od czternastego do dwudziestego piątego. Wiemy bowiem, że zakon jest duchowy, ja zaś jestem cielesny, zaprzedany grzechowi. Albowiem nie rozeznaję się w tym, co czynię, gdyż nie to czynię, co chcę, ale czego nienawidzę, to czynię. A jeśli to czynię, czego nie chcę, zgadzam się z tym, że zakon jest dobry. Ale wtedy czynię to już nie ja, lecz grzech, który mieszka we mnie. Wiem wtedy, że nie mieszka we mnie, to jest w ciele moim, dobro. Mam bowiem zawsze dobrą wolę, ale wykonania tego, co dobre, brak. Albowiem nie czynię dobrego, które chcę, tylko złe, którego nie chcę, to czynię. A jeśli czynię to, czego nie chcę, już nie ja to czynię, ale grzech, który mieszka we mnie. Znajduję wtedy w sobie zakon, że gdy chcę czynić dobrze, trzyma się mnie złe. Bo według człowieka wewnętrznego mam upodobanie w zakonie Bożym, ale w członkach swoich dostrzegam inny zakon, który walczy przeciwko zakonowi uznanemu przez mój rozum i bierze mnie w niewolę zakonu grzechu, który jest w członkach moich. Nędzny ja człowiek, któż mnie wybawi z tego ciała śmierci? Bogu niech będą dzięki przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Tak więc ja sam służę umysłem zakonowi Bożemu, ciałem zaś zakonowi grzechu. Żebyśmy mieli pełen obraz, jeszcze przeczytam dwa wersety z ósmego rozdziału. Przeto teraz nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. Bo zakon ducha, który daje życie w Chrystusie Jezusie, uwolnił cię od zakonu grzechu i śmierci. Moi drodzy, w niektórych środowiskach ten fragment, który przeczytaliśmy, wzbudza spore kontrowersje. Nie wiem dlaczego, ale tak jest. Są ludzie, którzy twierdzą, że apostoł Paweł był grzesznikiem. No bo przecież tak napisał. Są ludzie, którzy twierdzą, że skoro Paweł był grzesznikiem, to i my jesteśmy grzesznikami. No i musimy się po prostu starać, żeby mniej grzeszyć. No bo przecież w ogóle nie grzeszyć nie da się. Jeszcze inni, mając kłopot z tym tekstem, mówią, a apostoł tutaj mówi o swoim starym życiu, no co jest kompletnie już oderwane od kontekstu. A jeszcze do tego wam przeczytam jeden fragment. On co prawda nie jest autorstwa apostoła Pawła, no ale przecież jest częścią Słowa Bożego i jest w pierwszym liście Jana. Ja go Co prawda znam na pamięć, ale wolę przeczytać, aby wszystko było jasne. Trzeci rozdział i wers dziewiąty. Kto z Boga się narodził, grzechu nie popełnia, gdyż posiew Boży jest w nim i nie może grzeszyć, gdyż z Boga się narodził. Hmm. Jak to wszystko teraz posklejać? Skoro Paweł mówi, że grzeszy, no to jak Jan może napisać, że człowiek, który jest narodzony na nowo, nie grzeszy? To znaczy, że Paweł nie był narodzony na nowo, a skoro tak, to wszystkie jego listy, no to jest właściwie do wyrzucenia od razu. Największym problemem ludzi, którzy biorą się za czytanie Biblii, a później za wykładanie tego, co w ich mniemaniu przeczytali, jest to, że nie czytają. Oni już wiedzą, co tam jest napisane, tylko sobie przypominają szybko bla, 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 aha, dobra, tu jest to, tu jest to, to ja już wiem, co tu jest napisane. Na pewno w tym fragmencie jest jakakolwiek wzmianka o tym, że Paweł jest grzesznikiem? Ciekawe. dwudziesty pierwszy i dwudziesty drugi wersety. Znajduję tedy w sobie zakon, czyli prawo, że gdy chcę czynić dobrze, trzyma się mnie złe. O czym to świadczy? Na jakiej podstawie ktoś wywiódł tezę, że Paweł przyznaje się, że jest grzesznikiem? Tutaj nic takiego nie jest napisane. Może wcześniej. A jeśli czynię to, czego nie chcę, już nie ja to czynię, ale grzech, który mieszka we mnie. No przecież przyznaje się, że jest grzesznikiem. Na pewno? Albo nie czynię dobrego, które chcę, tylko złe, którego nie chcę, to czynię. No to już jest czarno na białym. To już nie da się tego inaczej zrozumieć. Na pewno? Czy wy na pewno czytacie teksty biblijne dogłębnie, ze zrozumieniem, w kontekście i ze znajomością podobnych tekstów w innym miejscu, a wtedy dopiero możecie mieć pełne światło. Cóż takiego powiada nasz apostoł? Powiada prostą rzecz. W moich członkach dostrzegam inny zakon, inne prawo, które walczy przeciwko prawu Bożemu. A sam, powiada Paweł, mam upodobanie w prawie Bożym. Gdzie tu jest dowód na to, że Paweł jest grzesznikiem? On dostrzega pewną prawidłowość, istotną i zawsze jest to prawidłowość dotycząca każdego człowieka. Otóż, kiedy stajemy przed wykonaniem, nawet nie decyzją, ale przed wykonaniem uczynku zbawienia, uczynku wiary, w wyniku naszej wiary chcemy czynić coś dobrego, to zauważamy Taką dziwną prawidłowością, że coś w nas mówi nie. Nie, nie chcę tego, nie będę tego robił. O tym mówi Paweł. Dokładnie o tym mówił. I to jest prawda. Dlaczego tak jest? Paweł powiada, że dzieje się tak dlatego, że nasze ciało jest ciałem śmierci. Dlatego jest skazane na zagładę. W taki czy w inny sposób, nieistotne. Jest skazane na zagładę. Nasze ciało jest integralnie związane z grzechem. Dlatego kiedy byliśmy martwi duchowo, ale żywi fizycznie, to na potęgę grzeszyliśmy. Ba, nawet tego nie zauważaliśmy. A jeśli nawet zauważaliśmy, to rozkładaliśmy ręce i mówiliśmy, no ale co, no co mogę zrobić? Nic zrobić się nie da. Natomiast apostoł Paweł, ale też i wszyscy, którzy poszli w jego ślady i narodzili się na nowo, to ludzie, którzy owszem, mogą grzeszyć, są do tego zdolni, ale nie są zmuszeni już do tego, żeby grzeszyć. Dlatego, że to są ludzie, którzy mają władzę nad grzechem. Władzę, podkreślam, władzę nad grzechem. Kiedyś, przed Nowym Narodzeniem, jako ludzie żyjący w ciele, ludzie grzechu, traktowaliśmy grzech jako immanentną część naszej osobowości, naszego życia i wykorzystywaliśmy na przykład kłamstwo wtedy, kiedy chcieliśmy coś zyskać. Na przykład kradliśmy wtedy, kiedy nikt nie widział, a mieliśmy jakiś zysk. Cudzołożyliśmy, kiedy była taka okazja. No, można mnożyć te przykłady i w większości przypadków nawet nie mieliśmy do siebie pretensji czy żalu, a jeśli się przydarzyło, no to po jakiejś krótkiej chwili, po paru dniach zapominaliśmy o sprawie. Tak żyje człowiek, który jest człowiekiem ciała, martwy duchowo, żywy na ciele. Ale nowe narodzenie coś zmieniło. Otóż nagle okazało się, że Duch Święty, który w nas zamieszkuje, oczywiście jeśli doszło do nowego narodzenia, nieustannie wskazuje nam na to, co czyste i święte. Dlatego Paweł powiada tak. Najpierw mówi, jestem nędznym człowiekiem. Kto mnie wyzwoli z tego ciała śmierci, które nieustannie mnie dręczy? Tak to możemy podsumować. I daje odpowiedź. Bogu niech będą dzięki przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Kto jest rozwiązaniem tego dylematu? Chrystus. To w Jego mocy i w Jego sile, oczywiście w mocy Ducha Świętego, która, która to moc została nam darowana razem z osobą Ducha Świętego, który w nas zamieszkuje, w mocy i sile Ducha Świętego, w autorytecie Chrystusa, za każdym razem pokonujemy grzech. I nie jesteśmy grzesznikami. Tak jak Jan napisał, Przypominam, pierwszy list Jana, trzeci rozdział, dziewiąty werset. Ten, kto narodził się na nowo, już nie grzeszy. Ale co nigdy mu się nie zdarzy? No właśnie, sam pytający daje sobie odpowiedź. Zdarzy się, a planuje się, to są dwie różne rzeczy. Jeżeli ja wyjeżdżam rano samochodem z domu, to nie planuję, że z kimś się zderzę, ale może mi się zdarzyć. Czasami z mojej winy, czasami nie z mojej winy. Natomiast jeżeli mam stary samochód i jestem cwaniakiem, który chce się dorobić, to szukam możliwości stłuczki po to, żeby zarobić na odszkodowaniu. No, praktyka znana powszechnie na całym świecie, przed którą firmy ubezpieczeniowe no mało skutecznie, ale się bronią. Dopóty, dopóki nie zrozumiecie, że czytając ten fragment Słowa Bożego, czytamy wyznanie człowieka narodzonego na nowo, panującego nad grzechem, a jednocześnie świetnie orientującego się w prawidłach życia, duchowego życia, to niczego nie zrozumiecie. Jeżeli czytają ten fragment ludzie nienarodzeni na nowo, a w większości przypadków tak jest, no to dochodzą do różnych fantastycznych pomysłów, z których każdy jest funta kłaków warty. Nikodem, który przyszedł do Jezusa na dyskusję, usłyszał, musisz się najpierw na nowo narodzić, bo nie zrozumiesz tego, co chciałbym ci odpowiedzieć. Jeżeli czytasz ten fragment Słowa Bożego, a dalej twierdzisz, że jesteś grzesznikiem, że Paweł był grzesznikiem, no to mój drogi, moja droga, musicie sobie jasno powiedzieć, skoro jesteście grzesznikami, to co macie wspólnego z Chrystusem? Nic. Absolutnie nic. A jeśli nie jesteście w wierze, nie chodzicie w wierze, nie należycie do Chrystusa, nie macie z Nim nic wspólnego, no to nie macie Ducha Świętego. A jak nie macie Ducha Świętego, to jak zrozumiecie Słowo Boże? No nie zrozumiecie go. Będziecie sobie po prostu interpretować, jak wam ślina na język przyniesie. A ci, którzy no są najbardziej leniwi, powiedzą, tylko księża mogą interpretować Słowo Boże, no i zrzucą z siebie odpowiedzialność. No a cóż tłumaczyć takim ludziom? Szkoda czasu. Fragment, który czytaliśmy, nie ma nic wspólnego z opisem apostoła Pawła jako grzesznika. To jest kompletna bzdura. Kompletna bzdura. Apostoł Paweł po prostu mówi prawdę. Kiedy chce czynić dobro, nagle włącza się zło. I wszyscy to znamy. Wszyscy. Ale ci, którzy nie są narodzeni na nowo, muszą to zło wykonać. Ci, którzy są narodzeni na nowo, nie muszą.
Jeśli naprawdę należą do Chrystusa, to nigdy nie sięgną po to zło, bo nad tym złem panują. Dlaczego? Bo moc i siłę mają w Jezusie Chrystusie, mają Jego naturę, bo kiedy narodzili się na nowo, to mają teraz Jego naturę. Ludzie, zrozumcie to i nie opowiadajcie później w internecie kłamstw. Nie mieszajcie ludziom w głowach, bo biedni ludzie, którzy szukają prawdy, kiedy coś takiego czytają, myślą sobie, no to co ja mogę w ogóle? To, to kompletnie bez sensu wszystko. Czy ja się nawrócę, czy nie nawrócę i tak będę grzeszył. Słuszna uwaga. Tyle, że teza, którą ktoś postawił, była nieprawdziwa, kłamliwa. Ten, który narodził się na nowo, nie grzeszy. Amen. Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.